Dokument Sylwestra Latkowskiego, pięćdziesiąt trzy L. Mocno wstrząsnął celebryckim środowiskiem. Po oskarżeniach reżysera wiele gwiazd postanowiło wnieść pozew do sądu, twierdząc, że nie mają nic wspólnego ze sprawą. Ich tłumaczenia jednak nie przyniosły skutku. Sytuacja zrobiła się na tyle poważna, że Kuba Wojewódzki, pięćdziesiąt siedem L, zaczął obawiać się o własne życie. Wydawać by się mogło, że król T V N u nikogo i niczego się nie boi. Jednak sytuacja po premierze Nic się nie stało zrobiła się bardzo napięta. To dlatego Kuba Wojewódzki zdecydował się podjąć radykalne kroki. Dziennikarz został wczoraj zauważony, gdy w drodze do radia towarzyszył mu profesjonalny ochroniarz, który nie tylko nie odstępował go na krok, ale także przywiózł do pracy opancerzonym, kuloodpornym samochodem. Naraziłeś na publiczny lincz zarówno mnie, jak i tych, których kocham. W imię bezlitosnej propagandy i odwetu. Dla mnie jesteś płatnym medialnym zabójcą, napisał, nie przebierając w słowach Kuba o Latkowskim. Nie tylko Wojewódzki mierzy się z publicznym hejtem. Niedawno pisaliśmy, że Borys Szyc i jego rodzina otrzymują groźby śmierci. Skąd taka ostrożność u Wojewódzkiego? Bardzo możliwe, że także on musi mierzyć się z podobnymi atakami. Myślicie, że dziennikarzowi grozi niebezpieczeństwo?